Krótki farm tour po mojej ponad dwutygodniowej nieobecności. Jak widać, pomidory już mają sporo odrostów. To są dwutygodniowe pomidory, bo przed wyjazdem wszystkie pięknie podciąłem. Tutaj na dole mniej więcej miesiąc temu, czy trzy tygodnie temu posadzone buraki. Nie, bardziej miesiąc temu. Pory zimowe, ale coś mi te pory atakuje. Widzę, że one nie są takie super zdrowe. Za gęsto je posadziłem. No, taki był eksperyment. Wiem o tym, że tego, żeby tego nie powtarzać. Bardzo ładnie jakony rosną, szczególnie w tej drugiej alejce. Widać, że one mają no, z półtorej metra spokojnie, więc spodziewam się bardzo ładnych bulw. Tutaj cibory, też te takie wyglądające jak trawy. Kapusta komatsu, a tam też są małe kapusty pekińskie. Ładne, ładne widać kapusty. Tutaj są większe kapusty pekińskie. Bardzo smaczne nasturcje do sałatki. To z kolei jest grządka z marchewkami do zimowania. Ona jest no, posiana mniej więcej miesiąc temu w sześciu rządkach gęsto i ona po prostu zostanie później przesypana na zimę liśćmi i przez całą zimę będziemy sobie po kolei je wyjmować z ziemi. Topinambury, jak widać, mają no spokojnie w niektórych miejscach cztery metry, więc mam nadzieję, że będą ładne zbiory. A tu jest moja grządka dyniowa z jakimiś właśnie kabaczkami, cukiniami. Tu też posadziłem po środku eksperymentalnie na kompoście bataty, ale grządki batatowe mam gdzie indziej. Natomiast jak widać, tych dyni Hokkaido jest, jest sporo, one nawet ładnie się tutaj udały. Ale na przykład arbuzy mi tu na tej grządce nie wyszły. Więc no nie można mieć wszystkiego, ale na, in-, na innej grządce mi bardzo ładnie poszły. No i jeszcze maliny, jak widać, jeszcze malin jest sporo, tylko że one też są źle prowadzone, będę musiał je pewnie przesiadać na, na jesieni. No i też bardzo ładne są tutaj, o, zobaczcie, jakie piękne. No a michunki te akurat mi nie, nie wyrosną, tak, one raczej nie dojrzeją. No i tak to, tak to wygląda, zabieram się za robotę.